dwudziestego dziewiątego marca w pierwszym liceum ogólnokształcącym imienia Bolesława Chrobrego odbyły się dni otwarte. Uczniowie liceum zaprezentowali gimnazjalistom swoje nieraz nietypowe umiejętności i talenty. Samorząd uczniowski pierwszego L O przybliżył jego przyszłym adeptom specyfikę szkoły, a następnie głos zabrała dyrektorka liceum Bogusława Młodzikowska, skupiając się przede wszystkim na szczegółowym przedstawieniu poszczególnych profili.
W tym roku przewidujemy ofertę edukacyjną siedmiu klas. Dwie klasy profilowane są w zupełnie inny sposób niż w latach ubiegłych. Proponujemy uczestnictwo w klasie biochemicznej, medycznej, dwie klasy politechniczne będą, klasa kulturowo-medialna, lingwistyczno-humanistyczna i geograficzno-lingwistyczna.
Zupełną nowością jest profil lingwistyczno-humanistyczny, który będzie szkolił uczniów w poprawnym posługiwaniu się językami polskim i angielskim.
Jest to profil, który nastawiony jest na to, żeby młodzież mogła rozwijać swoje możliwości, stąd też współpraca choćby z Instytutem Kultury Europejskiej w Gnieźnie, gdzie organizowane są zarówno warsztaty medialne, jak również także warsztaty dotyczące teatru i czy muzyki. Poza tym dbamy o to, aby można było rozwijać nasze możliwości literackie, ale także krytycznego myślenia i nasze bardzo mocne nastawienie na to, aby kształtować umiejętność pięknego posługiwania się poprawną polszczyzną, ponieważ jest to istotne choćby dla zachowania tożsamości narodowej.
Reszta części dni otwartych odbywała się w poszczególnych salach lekcyjnych, w których uczniowie przygotowywali różnorakie przedstawienia czy eksperymenty chemiczno-fizyczne prezentowane między innymi w nowym laboratorium. Podczas drzwi otwartych została również zamontowana i uruchomiona drukarka trzy D.
Generalnie rzecz biorąc, kładziemy ogromny nacisk na to, żeby wyzwolić właśnie spontaniczność i aktywność nie tylko poznawczą, ale także organizacyjną. W związku z tym uczniowie są organizatorami wszelkich imprez, które na terenie szkoły się dzieją.
Drzwi otwarte w pierwszym L O cieszyły się bardzo dużym zainteresowaniem. Aula szkoły była wypełniona po brzegi. Przyszli uczniowie mogli zwiedzać mury szkoły i przede wszystkim porozmawiać o szkole z jej obecnymi uczniami.